Mamo! Mamo! Mamuś!
No co?
Magda!
Co?
Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, ma być cienki czy gruby?
Co?
Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, ma być cienki czy gruby?
Mamo! Mamo! Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co go ma kupić, ma być cienki czy gruby? Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co go ma kupić, ma być cienki czy gruby? Koperek, k***a!
Taki szalony dżingel, <laughs> no nie, po prostu. Um, no chłopcy jak ze snu, no fajnie się mówi, ale jak ktoś ma traumę taką troszeczkę związaną, bo jedyne, co mi teraz przychodzi do głowy, to po prostu ja mam taki nawracający się sen, który po prostu co, co jakiś czas mi się śni, to jest taki straszny sen, nie wiem, czy państwo mają taki sen, że coś państwa goni? To jest taki, taki okrutne, bo to się tam biegnie w tym śnie, a to jest tak, jakby się stało w miejscu, no nie? Znaczy zależy, co kogo goni, no nie? To nieraz nie jest takie straszne po prostu, ale mi się śni, ja jestem sobie normalnie u siebie na osiedlu, tam gdzie łosie mieszkają, no nie? Po prostu i sobie siedzę i nagle pojawiają się takie cylwy. I ja wiem, że one mają chrapkę na mnie, no nie? No co się dziwić, jest kawał mięsa, no nie, no to po prostu się nie dziwię, po prostu.
Nie, pa, państwo się cieszą, a ja mam po prostu coś czuję, że jak śpię, to robię tak. No to zaczynam uciekać i w tym śnie to wygląda właśnie tak, no nie, że się stoi w miejscu. To, to gdzie mam uciekać? Uciekam do siebie, do bloku, na, na klatkę. Biegnę, patrzę, a tam domofon. A ja normalnie nie mam. <laughs> Nie mam kluczy, nie znam kodu, no to dzwonię po sąsiadach, mówię, otwórzcie, ziemniaki, reklamy, nie wiem. A oni spada, ja mówię, no to dobra, renta, jest! Uratowany po prostu. Mówię, mówię, uratowany u siebie jest, już na klatce, nic mi nie zrobicie, wy jeszcze im tam z komara pociągnąłem. <laughs> Mówię, nie zdążą, ale patrzę, a tam spowalniacz do drzwi, żeby nie trzaskały. I zdążyły, mogłem sobie tego komara podarować.